Siemka! Z tej strony iorisu, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jednym z kluczowych elementów, który sprawia, że nasze rysunki wyglądają realistycznie i trójwymiarowo, czyli o światłocieniu. Ale przed nauką muszę o czymś wspomnieć. Nie zapominajmy, że kanał by nie istniał, gdyby nie wy widzowie, a to są osóbki, które dołączyły do żabkowego stawu jako maleńkie kijanki. A wiecie, że aż osiemdziesiąt procent osób, które oglądają moje filmy, nawet nie subskrybują kanału? To dla was tylko kliknięcie, a dla mnie każda nowa osóbka zachęca mnie do tworzenia nowych filmów, dlatego kolejny nowy poradnik pojawił się dwa lata później. Zapamiętajcie, to jest wasza wina, więc zacznij subskrybować mój profil i zostaw po sobie kciuka w górę. To kolejny poradnik pojawi się szybciej niż za dwa lata. No. To sposób przedstawiania światła i cienia na obiekcie. Dzięki niemu jesteśmy w stanie nadać rysunkowi głębię i sprawić, że nasze rysunki nie wyglądają płasko. Zanim zaczniemy rysować, musimy zdecydować, skąd pada światło. Czy to światło naturalne, czy sztuczne? Czy jest silne i tworzy ostre cienie, czy może rozproszone i delikatne? Światłocień to nie tylko czarny i biały. Między nimi istnieje mnóstwo odcieni szarości, które pozwalają uzyskać realistyczne przejścia. Mocne kontrasty dodają dramatyzmu, natomiast delikatne przejścia nadają subtelności. Dzisiaj porozmawiamy o słońcu jako głównym źródle światła. Żeby lepiej zrozumieć, jak działa światłocień, pokażę Wam sześć różnych ustawień światła. Dzięki temu zobaczycie, jak zmienia się cień w zależności od położenia światła. Nie będziemy zajmować się przejściami tonalnymi, po prostu zaznaczymy, w którym miejscu powinien poprawnie pojawić się cień i na końcu to rozmażemy. Jeżeli będziecie chcieli bardziej szczegółowe podejście do światłocienia, właśnie z uwzględnieniem przejść tonalnych, to dajcie znać w komentarzu, wtedy nagram taki odcinek. Zacznę od narysowania twarzy i to na niej będziemy dzisiaj pracować. Na początek ustawmy światło klasycznie przed naszą postacią. W takim przypadku cień pojawi się z tyłu głowy, zasłaniając jej tylne partie oraz ucho. Warto też zwrócić uwagę na cień pod nosem, bo to właśnie on nadaje twarzy naturalny wygląd i podkreśla jej trójwymiarowość. Teraz przesuńmy światło lekko w lewo. W tej sytuacji cień obejmuje prawą stronę twarzy, ale nie w całości. Wypukła część policzka wciąż łapie trochę światła, co dodaje rysunkowi głębi i naturalności. Teraz zaszalejemy i umieścimy światło bezpośrednio nad postacią. W tym ustawieniu najmocniej oświetlony będzie czubek głowy, a także górna część nosa i policzków. Reszta twarzy zacznie stopniowo zanurzać się w cieniu, szczególnie okolice oczu, podbródka i dolnej części policzków. Wróćmy do światła po lewej stronie, ale tym razem ustawmy je bardziej z tyłu głowy. W takiej sytuacji niemal cała twarz zostanie zanurzona w cieniu, z wyjątkiem niewielkiego fragmentu lewego policzka, czoła i podbródka, które wciąż łapią trochę światła. To ustawienie nadaje postaci tajemniczy, dramatyczny wygląd. Teraz odwróćmy sytuację i ustawmy światło po prawej stronie, lekko z przodu postaci. W tym przypadku cień obejmuje lewą stronę twarzy, ale światło delikatnie podkreśla dolną powiekę, nadając spojrzeniu głębi. Dolna część lewej strony twarzy tonie w cieniu. Dlatego warto zwrócić szczególną uwagę na subtelne zaznaczenie kształtu ust, które mogą lekko wyłaniać się z mroku. Na koniec ustawmy światło pod postacią, jakby świeciła sobie latarką pod twarzą, chcąc kogoś wystraszyć. W takim oświetleniu cień pojawia się na górnych partiach nosa i policzków, a także na czole. Tworzy to dramatyczny i nieco upiorny efekt. Warto zwrócić uwagę na cień w okolicach brwi. Powinien być wyraźnie zaznaczony i równać się z ich linią, co dodatkowo podkreśli intensywność spojrzenia. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten poradnik pomógł Wam zrozumieć światłocień i będziecie stosować go w swoich rysunkach. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to zostaw po sobie łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, a także dołącz do mojej żabkowej społeczności. Możesz też podzielić się swoimi pracami w komentarzach albo na innych moich profilach, oznaczając mnie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!